Witajcie kochani, dzisiaj jestem w sklepie Savers, sklep z różnymi rzeczami używanymi. Dzisiaj jestem na stoisku z butami, więc popatrzmy, jakie mają buty. Tutaj są jakieś takie buty podobne, jakby były skórzane, ale one nie są. To nie są skórzane buty. Ósemka, numer 8, to tak jak w Polsce chyba 38, nie wiem dokładnie, ale mało używane. Bardzo ładne te buciki. Teraz zobaczymy, co oni jeszcze tutaj mają. Tutaj mają takie na Sylwestra. Takie na Sylwestra. Tutaj też takie lakierki. Zobaczymy, co tu jeszcze. Tutaj u góry mają takie buty na zimę. Na zimę. Ciepłe. Cena 18,99. Tutaj taki kolor 11,79. One są na takim korku jakby. Tutaj to są już takie bardziej, te są bardziej takie zniszczone. Tutaj mamy takie na lato, lakierki 11,79 i na takiej szpileczce. Tutaj są też na lato. Zobaczymy, co to za firma. Torrid. O, nawet takie, ile one kosztują? One kosztują 11,79. Tutaj mamy buty na Sylwestra. Taka duża szpileczka. I one, size ósemka. I one kosztują też 11,79. Tutaj mamy buty takie do chodzenia na co dzień w lecie i kosztują 9,79. Tutaj na lato mamy takie za 4,49 dolary. Takie wkłada się. Teraz co tutaj? Tutaj mamy jakieś tenisówki, tenisóweczki. Nie wiem, to cena 9,79.
Tu mamy takie czarne buciki. One są po 9,79 i dosyć ładnie utrzymane na szpileczce. Dosyć ładnie. I jaka to jest firma? To jest firma New York, Jones New York. Ok, idziemy dalej. Tutaj mamy, to już takie schodzone raczej te. Tutaj mamy buciki takie. Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Tutaj mamy Jenny by Era. Zobaczymy, 9,79. Takie może dla starszej pani. A co tutaj mamy jeszcze? Takie tenisóweczki, takie do biegania. O, firmy Guess. Dobra firma. Kosztują 14,49. Tutaj mamy na Sylwestra buty i to tej firmy jest Nine West, Nine West na Sylwestra, bardzo fajne. Taki nieduża szpilka. U góry, co tutaj mamy u góry? U góry mamy takie buty z jakimiś takimi kapslami. To są jakby, to wygląda, jakby to było na deszcz. Okej, co tu jeszcze mamy takiego? Tutaj mamy takie buciki za 6,49 na takiej jakby koturnie. Tutaj mamy za 16,99 na lato. Na bardzo takim płaskim obcasie. Tutaj mamy takie buty, dosyć takie śmieszne, taka koturna, 14,49. Tutaj, co my tutaj mamy? Tutaj mamy ze skóry 9,79. Takie kapcie jakby, tak można do biegania, takie po domu. A co tutaj jeszcze jest? Tutaj są jakieś takie szpileczki. Nie, to są takie klapki. Zobaczymy te klapki. Klapki są po 9,79. Takie kolor taki kremowy. Tutaj mamy tenisówki 18,99 firmy Sperry.
Albo Spiry, nie wiem, jak oni to czytają. Czasem to różnie czytają to. Co tutaj mamy? O, takie czerwone. Czerwone 9,79 na lato. Proszę bardzo, taka koturna. Teraz tutaj mamy takie zawiązywane, takie dosyć wysokie, zawiązywane. Ile one kosztują? 9,79. Te buty lecą wszystkie mi z rąk. Czekajcie, teraz jest... Tutaj są takie na płaskim za 4,49. Zupełnie płaski obcas. Tutaj mamy takie bardzo, bardzo eleganckie. Widzę, że wysoki obcas, lakierki dla młodej dziewczyny. Teraz co tutaj mamy jeszcze? Tutaj te są takie inne, jakieś śmieszne. Okej, popatrzcie się na te buty. Te są takie dziwne. One mają taki obcas i całe w kwiatki. Nie wiem, czy to by się komuś podobało. Tutaj mamy obcas taki. One kosztują 16,99. Tutaj mamy takie z kolei. Ok, zobaczymy, czy one mają duży obcas. Tak, obcas mają. Tutaj są takie buty. Takie dosyć wygodne wyglądają. One są 14,49. Tutaj na dole też są takie jakieś buty. I te z kolei 9,79. No, zobaczymy, co tu jeszcze mają z tych butów. Te wyglądają wygodnie. 9,79. Bardzo fajne buty. Wygodne. Okej, jaki to numer? Zobaczymy, jaki to numer. Okej. To jest ósemka. No, teraz zobaczymy, co tutaj jeszcze mają z butów. Tu mają takie buty. Tutaj proszę bardzo, mają takie buciki. Te są skórzane. Tutaj są na lato, bardzo fajne. Ok. Tutaj są też na lato, takie bardzo, bardzo wygodne.
Tutaj są takie na wzór skóry węża. One kosztują 9,79. Tutaj mamy takie zamszowe. Taki niewielki ten obcasik, bardzo fajne. Patrzymy dalej. Tu mają takie. O, proszę bardzo, takie z takimi kapslami nabitymi. Tutaj u góry ze skóry węża. Ile takie buty ze skóry węża? 26,99. Proszę bardzo. Które tutaj jeszcze buciki chcecie, żeby Wam pokazać? Tutaj są takie fajne na Sylwestra. Wysoki obcas 9,79. Tenisówki. Tutaj są bardzo, bardzo wysokie. Tutaj takie buty. Proszę bardzo. One są 14,49. Bardzo wysokie. Patrzymy. Popatrzymy jeszcze, jakie buciki tutaj możemy zobaczyć. Proszę bardzo, tutaj są takie na Sylwestra. Bardzo takie świecące. One kosztują 11,79. Obcasik taki. Ok, zobaczymy, co tutaj jeszcze możemy zobaczyć. Jakie buty. Tutaj mamy takie jakby tenisóweczki. One są na takiej jakby koturnie ze sznurka. Kosztują 11,79. A Andiamo, to nie wiem, jaka to firma, nie znam. Zobaczymy dalej. Tutaj są takie ze skóry. Obcas te są zniszczone. Tutaj są takie buty. Ok. Zobaczmy, co tu możemy zobaczyć. Jakieś fajne buty. Tutaj te też ze sznurka. Tu jest dużo butów z koturną ze sznurka. Taką ozdobioną. Tu tutaj są jakieś takie do biegania tenisówki jakby i 10,99. One są chyba bardzo wygodne. Sprawiają wrażenie, że są bardzo wygodne. Co tutaj jest? Takie buty, ale to chyba duży rozmiar. 9,79. Zobaczymy.
Zobaczymy, co to za buty. To chyba duży rozmiar jakiś taki, ale ładnie wykonane ze skóry. Pisze leather. Okej, popatrzcie się na te buty takie powybijane. Jaki obcas, matko. Powybijane takimi kapslami różnymi. Tutaj mamy też kapsle takie. Wszystko to chyba dla młodych, młodych bardzo ludzi, bo oni lubią takie powybijane kapslami. Tutaj mamy takie buciki. Te 11,79. Obcasik taki, dosyć na płaskim. Tu mamy takie kozaczki. Ok, duży, wysoki obcas. Proszę bardzo. Tutaj wysoki obcas. Tutaj też znowu imitacja skóry węża. Teraz patrzymy, co tutaj można jeszcze. To są stare, niektóre bardzo zniszczone. Tutaj mamy takie na Sylwestra. Wysoki obcas. Bardzo wysoki. Tutaj też Sylwester nam się kłania. Będzie niedługo, także jak ktoś szuka czegoś, to może się zaopatrzyć, jeżeli lubi buty oczywiście schodzone. Tu mamy takie bardzo fajne one są. A ile one kosztują? 10,99. Wyglądają na bardzo, bardzo wygodne buty, ale są naprawdę schodzone. Co tutaj jeszcze jest? Tutaj mamy takie też schodzone. Patrzymy na takie. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest ciekawego. Reebok. Tutaj są takie buty, takie do biegania, czarne. One kosztują 14,49 te. Tu na dole są też takie buty, takie ozdobne jakieś na wysokiej koturnie, takiej grubej, całe ze złota. Złoty kolor. Niektórzy lubią takie kolory. Tutaj mamy takie czerwone. Tutaj takie coś jakby skóra. 9,79.
Tutaj mamy takie czarne. Ok. Patrzymy, co tutaj jeszcze jest. Proszę bardzo, taki animal print znowuż, ozdobny, 11,79. Patrzymy na to, jakie jeszcze buty tutaj oni mają. Ok. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Tutaj takie klapki jakby. Tutaj te czarne. Ok. Tutaj są jakieś srebrne też. Ok, tutaj te są chyba ze skóry. Wygląda jakby skóra. Ok, u góry są takie na zimę, lakierkowane troszeczkę. Te są też takie na Sylwestra jakby. 16,99. Wysoki, o, taka koturna. Zobaczcie, taka koturna, to muszą być ciężkie. Tutaj mamy takie na Sylwestra. Nie, no nieduży obcas, można by było tańczyć w tym. Tutaj takie buty wyglądają na nowe, z takiego zamszu, jakby nabijane takimi cekinami od góry. Tutaj takie bardziej eleganckie niektóre są. Ok, przechodzę dalej. Zobaczę, co tam mają. O, tutaj są takie znowuż też na Sylwestra. Można sobie kupić fajne. Jak ktoś potrzebuje na jeden raz, to nawet można skorzystać z okazji i kupić takie buty. Jeżeli się ktoś nie brzydzi oczywiście, bo to różnie bywa. Tutaj mamy takie na zimę, na śnieg, na zimę, na śnieg. Takie, o, proszę bardzo. Tutaj ciepłe, różne takie kapcie, pantofle. Okej, co tutaj mamy? Tutaj mamy też takie ze skóry. Tutaj mamy takie o, z taką koturną znowu.
Tutaj takie na lato, takie do biegania. Tutaj bardziej takie eleganckie. Tutaj są też do biegania, takie pomarańczowe. Tutaj mamy takie do eleganckiego jakiegoś stroju. Tu mamy też jakieś, proszę bardzo, takie srebrne. Tu na dole takie żółte. Co tutaj jeszcze takiego Wam pokazać? Proszę bardzo. Tu są takie buty. Buty z przodu mają takie różnego rodzaju takie cekiny, czy to są takie nabijane coś. Proszę bardzo. Te są bardzo wygodne, wyglądają przynajmniej. One kosztują 10,99 i są z takiego zamszu jakby. Teraz, co tutaj jeszcze jest takiego ciekawego? Tutaj mamy 16,99. Tutaj takie lakierki. I tutaj znowu ze skóry. Takiej jakby skóra węża, ale to jest imitacja. Tutaj mamy ze skóry, to jest prawdziwa skóra. 9,79 te są, takie na płaskim. Dobrze, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję, kochani, za uwagę i zobaczymy się w następnym odcinku. Do usłyszenia.